Przepuklina brzuszna, przyczyny, objawy, leczenie. Przepuklina brzuszna, przyczyny, objawy, leczenie. Przepuklina brzuszna to stan, w którym CZ, ci narządów znajdujących się w jamie brzusznej, najczęściej jelit, przesuwa się poza jej granic. Z biegiem czasu przepuklina brzuszna mokreska się powiększa, a jej objawy narasta. Wówczas zwiększa się ryzyko uwięźnięcia jelit, co jest powikłaniem bardzo groźnym w skutkach. Jakie są przyczyny i objawy przepukliny brzusznej? Czy w takim przypadku jest możliwe leczenie bezoperacyjne? Przepuklina brzuszna powstaje, gdy narządy znajdujące się w jamie brzusznej przemieszcza się poza jej granice. Schorzenie to bardzo często dotyka m.in. osoby otyłe, M- czy mających problemy z oddawaniem moczu, na przykład z powodu przyrostu prostaty, kobiety w C-Y, piewaków operowych czy osoby wykonujące C-K prac fizycznych. Ryzyko pojawienia się przepukliny brzusznej wzrasta równie kreska u osób starszych, u kobiet, które przeżyły kilka porodów, a tak kreska u astmatyków i chorych, którzy zmagają się z innymi chorobami połączonymi z intensywnymi atakami kaszlu. Spis trzeci. Przepuklina brzuszna, przyczyny przepuklina brzuszna, rodzaje przepuklina brzuszna, objawy przepuklina brzuszna, diagnoza przepuklina brzuszna, leczenie powikłania po operacji przepukliny brzusznej. Przepuklina brzuszna, przyczyny narządy w jamie brzusznej jest one w określonym porządku. Aby stan ten nie został zakłócony, narządy S przytrzymywane przez nie brzucha, mocne bebony zbudowane z tkanki becznej, czyli rozcięgnami, ni, i wizadba. Jej ciśnienie w jamie brzusznej wzrośnie, na przykład.
W wyniku wysiłku fizycznego, a która z tych warstw jest osłabiona, mokreska doj do jej rozwarstwienia, a z czasem do pęknięcia. W konsekwencji tworzy się szczelina, do której mok się przedosta wnętrzności jamy brzusznej, fragment jelita cienkiego, CZ jelita grubego, pęcherz moczowy, kreska oddech lub ledziona. Najczęstszymi przyczynami powstawania przepukliny brzusznej jest wrodzone zaburzenia syntezy i degradacji włókien kolagenowych, dlatego CZ100 pojawia się u osób starszych. Innymi czynnikami, które wpływają na zmniejszenie wytrzymałości powłok brzusznych, jest między innymi złe nawyki kreska żywieniowe i palenie papierosów. Z kolei do nacisku okolic brzucha, a w konsekwencji do wzrostu ciśnienia wewnątrzbrzusznego, mokreska doj na przykład w przebiegu zatwardzenia, podnoszenia ci kreska arów, a nawet uporczywego kaszlu. Przepuklina brzuszna mokreska powsta w bliznie na brzuchu. Tak zwany przepuklina brzuszna pooperacyjna mokreska by wynikiem osłabienia operowanych ni. Osłabienie zszytego miejsca zwykle jest rezultatem niewłaściwej techniki chirurgicznej albo infekcji pooperacyjnej, na przykład wyrósł sipi podstawowych rodzajów przepukliny brzusznej. Przepuklina pachwinowa, przepuklina udowa, przepuklina pępkowa, przepuklina kresy białej, która pojawia się w ZDB kreska linii BCZC i mostek ze spojeniem bonowym, przepuklina pooperacyjna, która wykształca się w bliznach pooperacyjnych. Wszystkie postaci przepukliny brzusznej objawia się elastycznym uwypukleniem, najczęściej w okolicy nadbrzusza, pępka, pachwiny lub blizny pooperacyjnej. Uwypuklenie to ma postać twardego i napitego guzka, którego nie mokreska na cofn. Guzek ten powiększa się zwykle podczas kaszlu, wysiłku lub po oddaniu stolca. Objawem współtowarzyszącym mokreska by ból przypominający ten, który pojawia się w chorobie wrzodowej. Mokreska on nasila się przy kaszlu, podczas parcia na mocz czy stolec. Wraz z rozwojem przepukliny mok pojawi się tak kreska EWZD-cia przecinek nudności i wymioty. Chory nie mokreska odda gazów, a później stolca.
Pierwszym etapem diagnostycznym jest wywiad lekarski, a kolejnym badanie fizykalne. Ostateczne rozpoznanie stawia się zwykle w oparciu o wyniki badania USG jamy brzusznej. Leczenie bezoperacyjne przepukliny brzusznej nie jest możliwe. W tym przypadku konieczna jest operacja chirurgiczna. Obecnie wyróżnia się dwie metody leczenia operacyjnego. Leczenie tradycyjne mokreska na wykona bez u-kreska ycia lub z zastosowaniem materiałów sztucznych. Pierwszy metod stosuje się w przypadku małych przepuklin, wrota do 5 cm. Podczas operacji chirurg usuwa przepuklin i zszywa brzegi ubytku. Jednak CZ, w miejsce ubytku wszywa się syntetyczny siatk, co umożliwia pewne zamknięcie ubytku. Tę metod stosuje przede wszystkim w leczeniu przepuklin do-ych, na przykład za pomoc kaniuli, cienkiej igły, do jamy brzusznej wprowadza się laparoskop, który pozwala zobaczyć przepuklin. Następnie przez mabecicia wprowadza się narzędzia chirurgiczne, które pozwalają na usunięcie przepukliny i wprowadzenie siatki w miejsce istniejącego ubytku powłok jamy brzusznej. Pacjentom, u których leczenie operacyjne nie jest możliwe, na przykład z powodu niewydolności KR-enia lub innych chorób, a tak podeszłego wieku, zakłada się specjalne pasy przepuklinowe. Nie zabezpieczają one jednak przed rozwojem istniejącej przepukliny. Pasy przepuklinowe powinny być zmieniane co 3-6 miesięcy. Powikłania po operacji przepukliny brzusznej. Zabieg operacyjnego usunięcia przepukliny niesie ze sobą ryzyko powikłań, takich jak na przykład zakrzepica nóg, uszkodzenia nasieniowodu, UM-czyzn, czy powstania krwiaka. Mo-kreska e si równie kreska zdarzy, kreska e rana pooperacyjna rozejdzie się.